Jak założyć folię PianoSkin? Korzystając z płynu Piano Cleaner oraz ściereczki, dokładnie wyczyść wybrany element wnętrza. Rozpyl PianoSkin Installer po całej powierzchni elementu, na którym zostanie zainstalowana folia. Usuń wszystkie warstwy podkładu oznaczone zieloną naklejką, pociągając za listek z napisem Start. Dokładnie rozpyl PianoSkin Installer na odbezpieczonej części folii. Delikatnie ułóż folię na elemencie. Zdejmij wsporniki stabilizujące tak, aby nie zdeformować folii. Wyprowadź żel spod folii raklą. Nie dociskaj jej zbyt mocno. Może to spowodować uszkodzenie folii. Zdejmij kolejną warstwę podkładu z naklejką Start i powtórz czynności od punktu czwartego. Ostrożnie wyczyść oklejony element, usuwając nadmiar żelu ściereczką i płynem Piano Cleaner. Wykonaj tą czynność, dbając o to, aby nie odkleić świeżo zainstalowanej folii. Na finalny efekt zaczekaj od dwunastu do dwudziestu czterech godzin.